Zgadzam się, no, wygrana 5-0 na pewno cieszy, tak jak każda wygrana, ogólnie wygrana bardzo cieszy drużynę, bo są ważne 3 punkty względem awansu, względem jakby zostania w czubie tabeli. Może nie perfekcyjny mecz, ale bardzo dobry w naszym wykonaniu, było parę błędów, parę takich jakby zagrań, które mogły być lepsze, ale no najważniejsze, że wygraliśmy ten mecz.
No ogólnie też świetnie w ten sezon wchodzicie, no bo 9 goli, 0 straconych. Ty w duecie z Wiktorem Biedrzyckim mam wrażenie, że chyba się najlepiej odnajdujesz, bo Wisła odkąd gracie razem nie przegrała jeszcze spotkania, więc jak ci się współpracuje z Wiktorem i no jak oceniasz tę swoją grę w obronie też w tych meczach?
Z Wiktorem współpracuje mi się bardzo dobrze, czego efektem jest właśnie taki wynik jak dzisiaj. Też gramy kolejny mecz na 0 z tyłu. Bodajże straciliśmy jedną bramkę, jeśli chodzi o wszystkie mecze, które zagraliśmy razem, więc też jakby podkreśla to, jak współpracujemy, jak współpracuje cała linia obrony oczywiście, cała drużyna z tym i to na pewno cieszy, bo czuć, że zapewniamy drużynie taki spokój.
Miałeś też ten uraz, który cię bardzo na długi czas wykluczył. Wszyscy rozważaliśmy tę kontuzję. I jak ty się czujesz przede wszystkim? Czy już jesteś w 100% gotowy do gry? Bo chyba widać, że perfekcyjnie się prezentujesz i czy w ogóle odczuwasz jakikolwiek skutek tych urazów?
Nie, nie odczuwam dyskomfortu, też efektem tego na pewno była dłuższa praca samemu i tak samo z trenerami właśnie w Wiśle tutaj, w Wisłowicach. Też efekt tego, że byłem przygotowywany troszkę dłużej, na pewno mi dał jakby taki spokój też psychiczny, mi się wydaje, który odczułem sam w głowie po tym urazie, no bo wiadomo, nie grałem 3 miesiące i też było to dla mnie ciężkie, ale później akurat właśnie wróciłem już na okres przygotowawczy i od tamtego momentu czuję się perfekcyjnie.